Joanna Przetakiewicz o zaręczynach. To ona oświadczyła Rynke Rojensowi, i to w jaki sposób. Joanna Przetakiewicz chętnie opowiada o swoim życiu prywatnym, w tym uczuciowym. Niedawno projektantka mody w rozmowie z pudelkiem potwierdziła, że to ona rozbiła małżeństwo Jana Kulczyka. Jej obecnym mężem i wielką miłością jest Rynke Rojens, z którym stanęła na ślubnym kobiercu we wrześniu 2020 roku. Joanna Przetakiewicz chętnie opowiada o ich relacji, a nawet w swoim ślubie, dotychczas jednak milczała na temat zaręczyn. Wyjawiła, że to ona oświadczyła się Rinka Rojensowi. Opowiedziała także o okolicznościach, w jakich zdobyła się na ten krok. W piątek, 16 grudnia, w serwisie YouTube ukazał się wywiad Izabeli Janachowskiej z Joanną Przetakiewicz. Projektantka podczas rozmowy opowiadała o okolicznościach, w jakich poznała Rinka Jensa, a także o swoich poprzednich partnerach. Mówiła m.in. o związku z Janem Kulczykiem. Ja byłam po dwóch rozwodach, a po jednym ślubie. Byliśmy z Janem w związku pod prawem szwajcarskim, gdzie jesteś jakby w konkubinacie, który jest pod prawem administracyjnym szwajcarskim. W związku z tym musisz dostać rozwód, a nie musisz mieć ślubu, opowiadała Joanna Przetakiewicz. Projektantka wyznała, że u mężczyzn ceni m.in. ogarnianie oraz poczucie humoru. Następnie Joanna Przetakiewicz otworzyła się na temat historii swojej znajomości z Rinkeroyensem oraz z Ręczyn. Doszło do nich, kiedy producent był ciężko chory. Rilke był bardzo chory, leżał w szpitalu i miał chemioterapię, radioterapię i zachorował na zapalenie płuc. W związku z tym to był taki moment, że wszyscy z nim byliśmy. On był w ogóle bez kontaktu, wspominała ten czas Joanna Przetakiewicz. Wiedziałam, że jest potrzebna jakaś nadludzka, metafizyczna siła, którego z tego podniesie. Bardzo długo myślałam wtedy o tym. Co mu powiedzieć i jak go pobudzić? I słuchaj. Przyszłam do niego wieczorem, bo wyszłam i konsultowałam się z nim wszystkimi, z kim tylko mogłam. Wróciłam do szpitala bardzo późno wieczorem, usiadłam u niego na łóżku i powiedziałam mu: Słuchaj, Ty musisz wyzdrowieć, bo ja Cię potrzebuję na drugą połowę życia i chcę wyjść za Ciebie, za mąż. Na pytanie Janechowskiej. Czy w ten sposób oświadczyła się Rinka Rinkerońcowi? Joanna Przetakiewicz odpowiedziała twierdząco: I on wstał i wyzdrowiał, wspominała, on po prostu wstał, a był nieprzytomny. Jego tata płakał wcześniej i mówił: Słuchaj, on jest jak zatopiony ptak, już nic do niego nie dociera. Miłość ma wielką siłę.